Hajsy, no hajsy, no jakikolwiek hajsy, no muszę dostać się do ziomala do magicznego płynu. Dupy pięć na dziesięć robią się siedem na dziesięć, chociaż według mnie to nie działa wcale elo. Chłopaki koper mielą, potem się czary dzieją. Niektórzy mają zawał, a niektórzy bekę niezłą. No i dobrze jest ziom, choć lamusy też są. Co balonik z dobrą fazą przebijają pinezką.
Purchase your tracks today.
Zła faza mordo, to nie plaza mordo. W ciepłych kurtkach czekamy na te wakacje mordo. Wypad nad morze, tam może duper i ci obciągną. Wszyscy zjarani, wakacje mają wolność, yo ej. Balet był bardzo długi, że aż musiałem skoczyć ziomeczkiem po szlugi. Cały czas tylko hajs mordo liczyć miałem, co z tego, że właśnie biłem na balet. Takie sztuki, że dałbym im dziesiątkę. Podbił stary ziomal, no to zbiłem razem piątkę. Podbiłem do dupy, pytam co tam słychać. Zaczęła gadać, że chciałaby się bzykać, yo.
Purchase your tracks today.
Złapała blanta tak samo jak i wódkę. Napiłem się z nią i nie wiem co było później. Tyle alko było, że każdy lał se w buzie. Potem jedna laska dostała siura w buzie. Ej, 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 ej. Co jest grane ziomal? One myślą chyba, że ze mnie jest bankomat. Mam piętnaście lat, ona nie ogarnia. Ma chyba ze dwadzieścia, co za dziwna faska. Wybijam sobie chaty, żeby zajerać blanta. W ręku trzymam Sprite'a, no i tyle narka. Nie wiem, która jest godzina, bo nie mam zegarka. Elo mówił Stilit, taki śmieszny wariat.
Purchase your tracks today.